Wiecie, jest tak wiele odpowiedzi na pytanie, gdy ktoś zadaje, jak mogę być pewien, że idę do nieba, kiedy umrę? I jak, jak wiele jest odpowiedzi, których słyszałem, które ludzie przynosili mi i mówili, że ktoś im powiedział definicję tego, co trzeba zrobić, żeby iść po śmierci do nieba. Jedno jest pewne, ty i ja tutaj na tej ziemi, nasz termin się zakończenia przygody na ziemi przybliża. Z każdą minutą twojego życia tu na ziemi zostało coraz mniej. I ten moment, w którym zakończy się nasze życie tutaj, w tym fizycznym ciele, które, które mamy tu na ziemi, ono się zakończy, to jest pewne. To jest jedna z najpewniejszych rzeczy. Nie ma, nie trzeba mieć obaw o to. Wszyscy umrzemy. Pytanie jest, co po tym momencie, kiedy umrzesz. To jest, to jest tak ważne, żeby zrozumieć, że decyzja o tym, co potem, zapada zanim ten moment nastąpi. Decyzja o tym, gdzie pójdziesz po śmierci, czy do nieba, czy do piekła, nie zapada po śmierci. Ta decyzja jest znacznie wcześniej. I to, co warunkuje, to, co e, wyznacza kierunek, czy piekło, czy niebo, to jest to, uwaga, i zapamiętaj sobie to do końca życia, czy się na nowo narodziłeś za życia na ziemi i czy pojednałeś się z Bogiem. I kiedy mówię o nowonarodzeniu, nowonarodzenie, inni to nazywają przyjęciem Pana Jezusa do swojego serca. Nie wiem, czy definicja numer jeden, którą bym podawał, byłaby przyjąć Jezusa do swojego serca, ponieważ jeżeli tak to ujmiemy, to ludzie chcą przyjmować Jezusa do swojego serca co tydzień. I pamiętam, że kiedy był taki czas, kiedy słyszałem ludzi, którzy jeździli gdzieś ze mną i mówili, kto chce przyjąć Jezusa do swojego serca, tłumy wychodziły, a pastor lokalnego kościoła mówi do mnie, ci ludzie co tydzień przychodzą, żeby przyjąć Jezusa do swojego serca. I wiem, o co chodziło mówcy. Mówca robił wezwanie do pojednania się z Bogiem i nowonarodzenia. Ten i, natomiast słowa, których użył, sprawiły, że człowiek mówi, no w sumie ja wczoraj i dziś i jutro i codziennie chciałem przyjąć Pana Jezusa do swojego serca. Ale jeżeli chodzi o temat zbawienia, temat twojej gwarancji życia po śmierci w niebie, tego, że nie zostaniesz nazwany tym, którego nigdy cię nie znałem, idź precz ode mnie. Jeżeli chcesz być pewien, że idziesz po śmierci do nieba, to Jezus wyraźnie powiedział Nikodemowi, że jeżeli nie narodzisz się na nowo, nie możesz ujrzeć Królestwa Bożego. Warunkiem, który Jezus powiedział jako bilet do nieba, gwarancja do tego, aby pójść, ujrzeć, wejść do Królestwa Bożego, jest nowonarodzenie. Widzisz, bardzo tra- trudnym i traumatycznym będzie dla ludzi, którzy po śmierci dowiedzą się, że poszli do piekła, I powiedzą, ale ja byłem na wieczorze uwielbienia. Ale ja byłem na konferencji. Widzisz, nigdzie nie jest napisane, że to, że śpiewałeś chrześcijańskie pieśni, daje ci gwarant, że idziesz do nieba. Nigdzie nie jest napisane, że to, że przychodziłeś na wieczory uwielbienia i śpiewałeś imię Jezus, to nie oznacza, że idziesz do nieba. Widzisz, ludzie byli zgromadzeni wokoło Jezusa, a Jezus mówił do nich, waszym ojcem jest diabeł. To, że przychodzimy na zgromadzenie, gdzie jest imię Jezus, wcale nie oznacza, że jesteśmy zapieczętowani pieczęcią Ducha Świętego. I tu jest druga rzecz, która idzie w parze z tą pierwszą. Pieczęć Ducha Świętego nad twoim życiem. I macie, macie tą pieczęć, to jest gwarant pieczęci Ducha Świętego w swoim życiu. Ci z nas, którzy są nowonarodzeni, są naznaczeni. Wiesz, dzisiaj się a, porobiło na świecie tak, że jeżeli nie jesteś naznaczony igłą w ramię, nie wjedziesz do pewnego kraju. Musisz mieć certyfikat, żeby przekroczyć granicę. I musisz mieć też certyfikat, żeby przekroczyć granicę nieba. Musisz mieć na sobie znamię. Te znamię nazywa się pieczęć Ducha Świętego. I widzisz, jeżeli przychodzisz na uwielbienia, przychodzisz na konferencję, ale nie ma na tobie pieczęci Ducha Świętego, jesteś nierozpoznany na przejściu granicznym w niebie. Żeby pójść po śmierci do nieba, musisz być nowonarodzony w duchu, na nowo się narodzić. Przez to masz pieczęć Ducha Świętego nad swoim życiem poprzez piękne, doskonałe, dokonane, perfekcyjne dzieło krzyża. To, co Jezus zrobił na krzyżu. Zbawienie jest darem łaski od Jezusa Chrystusa. To nie jest coś, co mogę kupić, to nie jest coś, na co mogę sobie zasłużyć, to jest coś, gdzie poprzez moją uniżoną postawę pokory i pokuty przychodzę przed Pana i mówię, chcę powierzyć Ci swoje życie i nowonarodzenie równa się wejście w przymierze. Przymierze dla wszystkich, którzy nawet nie znają Boga, kojarzy się z przymierzem, związkiem małżeńskim. Jeżeli masz swoją kobietę swojego życia lub mężczyznę swojego życia i ją kochasz i z nikim innym nie chcesz spędzić życia oprócz tej osoby, ile razy wchodzisz w związek małżeński? A z tą kobietą co tydzień czy ten raz, a dobrze? Jeżeli staniesz drugi raz na ołtarzu i powiesz, chcę jeszcze raz zawrzeć związek małżeński, wiesz co, ci, ci nikt nie udzieli tego ślubu. Ponieważ powie, wy już jesteście w związku małżeńskim. Jeżeli chodzi o temat nowonarodzenia, pieczęci Ducha Świętego, tego się nie robi co tydzień. To jest przymierze.
Tak samo jak mąż łączy się z żoną i stają się jedno, tak człowiek, kobieta i mężczyzna łączą się z Bogiem poprzez pieczęć Ducha Świętego, poprzez dzieło krzyża Jezusa Chrystusa. Wchodzę w to przymierze raz i w nim jestem. I jeżeli nie jesteś w przymierzu z Jezusem, to nie chcę cię straszyć, ale masz kłopoty. Jeżeli nie ma na tobie pieczęci Ducha Świętego, jeżeli razem pojedziemy jednego dnia na przejście graniczne w niebie, ja przejdę. Jeżeli ty nie masz tej pieczęci, nie przejdziesz. Nie przejdę dlatego, że jestem pastorem. Nie przejdę dlatego, że jestem charyzmatycznym mówcą. Nie jestem dlatego, że jak krzyczę Jezus, to gardło zdziera się. Nie jestem zaproszony do nieba dlatego, że organizuję konferencje chrześcijańskie. To nie ma nic do zbawienia. Zbawienie jest darem łaski, za darmo, na nie nie można sobie zasłużyć. Boży to dar, aby się człowiek nie chlubił. I teraz chciałbym dać zaproszenie, Boże zaproszenie, ja tylko przekazuję, co z góry mówią, że ci z was, którzy nie oddali swojego życia jeszcze Jezusowi, albo nie wiesz, co zrobiłeś, bo tak do końca nie wiadomo, o co chodzi, ktoś ci tam kiedyś mówi, pomódl się ze mną, ty się pomodliłeś, nie wiesz, co ta modlitwa w ogóle znaczyła. Ale jeżeli chcesz wejść w przymierze z Jezusem Chrystusem, zaprosić Go do swojego życia, ja nie mówię o cotygodniowej modlitwie, ja mówię o modlitwie, która mówi: Panie, chcę wejść z Tobą w przymierze. Duchu Święty, potrzebuję Twojej pieczęci nad moim życiem. Jeśli jesteś taką osobą, to nawet się nie oglądaj i nie myśl, że jest trudno wyjść ze środku rzędów. Przyjdź tu do przodu. Chciałbym, aby wszyscy, którzy nie potrzebują tego w tym momencie, bo już w tym są, aby odeszły do tyłu i nie myśl, czy będziesz jedyną osobą, podpowiem ci, nie będziesz jedyną osobą. Jeżeli jesteś tą osobą, tymi osobami, przyjdźcie tu do przodu. Śmiało, bramy nieba są gotowe, aby cię dzisiaj przywitać na tym miejscu. Halleluja! Halleluja! Śmiało. Podejdźcie tu do przodu, znajdźcie sobie miejsce. Cieszymy się, że jesteście. To jest wasz dzień. Halleluja! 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 To jest topowa decyzja. Nie ma lepszej. Kredyt dla młodych na dwa procent to nic. To jest dopiero decyzja. To jest dopiero sytuacja w waszym życiu.
Wiecie, co mam zrobić, żeby być zbawiony? Pyta Nikodem. Co mam zrobić? Czego, co, co trzeba zrobić? A Jezus mu mówi, musisz się na nowo narodzić. I wtedy Nikodem kombinuje i mówi, jak człowiek może się ponownie wedrzeć do łona matki? On próbuje to zrozumieć logicznie. A Jezus mówi, posłuchaj, z ciała ty się już urodziłeś, ty już się drugi raz nie urodzisz z ciała. Musisz się narodzić na nowo z ducha. Jak to zrobić? Jeżeli ustami swoimi wyznasz, a w sercu swoim uwierzysz, tak mówi Biblia. Jeżeli w sercu wierzysz, a ustami wyznasz, wierzysz w co? W to, że Jezus przyszedł na ten świat dwa tysiące lat temu, oddał za ciebie życie na krzyżu. Co On zrobił na tym krzyżu? Zajął miejsce, na którym my powinniśmy wszyscy wisieć. Ponieważ On przyjął na swoje życie karę, która powinna spaść na ciebie. Nie zrobił tego, żeby było o czym mówić. Zrobił to, żebyśmy my nie musieli tego doświadczyć w swoim życiu. Zapłacił karę. Jaką karę? Najgorszą. Ponieważ zapłata za grzech to śmierć. Niespodzianka jest taka. Wszyscy na tej sali, wszyscy w tej mieście, wszyscy w Polsce, wszyscy w Europie i wszyscy w każdej jednej dziurze na tej planecie zgrzeszyli. Nie ma ani jednej osoby, która by nie zgrzeszyła. Bóg postawił tak poprzeczkę, że za grzech, zapłata za jeden grzech, już wystarczyło w tym momencie? Jeden, okej? Za jeden jest śmierć. I Jezus zapłacił tą cenę. A więc wyobraź sobie, że masz karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności, ale prawo wprowadza taką poprawkę, że jeżeli ktoś za ciebie pójdzie odsiedzieć ten wyrok, to ty jesteś uniewinniony. I dokładnie to zrobił Jezus. Jezus przyjął na siebie karę, która powinna siąść na mnie i na ciebie. I mówi tak, zwolnienie z tej kary nastąpi tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wezwiesz mojego imienia i wierząc w sercu swoim, że ja to dla ciebie zrobiłem, zapraszasz mnie do swojego życia jako Pana, Króla i Zbawiciela. I od tego dnia Boży Duch zamieszkuje w twoim duchu. I to jest ten proces nowonarodzenia. Później drugi krok, chrzest. Trzy i pół minuty pod wodą na bezdechu. Nie, nie, nie. W Warszawie robimy trzy i pół, bo chcemy radykalnych mieć. Żartuję, żartuję, żartuję. Ale chrzest, stare przeminęło, nowe jest. Stary Jan Kowalski zostaje pod wodą. Nowy Jan Kowalski, nowe Boże stworzenie wychodzi z wody i rozpoczyna nowe życie. Więc chciałbym was teraz mieć przywilej, mógł poprowadzić was w tym pierwszym, najlepszym. Wiecie, ja będę z wami szczery, ja tak też rozumiejąc to, siedemdziesiąt siedem razy się nawracałem.
Ale wierzę, że dziś chcecie zrobić to na serio, na poważnie i nie będzie już to tu, to tam. Wchodzicie w przymierze z Jezusem Chrystusem, którego nikt i nic nie są w stanie rozłączyć. I chciałbym, abyście mogli zamknąć swoje oczy. I Biblia mówi, w sercu uwierzysz, a ustami wyznasz. Oznacza to, że Bóg chce, abyś użył swoich ust do tego, aby to wypowiedzieć i wyznać. Przed kim? Przed Bogiem i przed ludźmi. Więc chciałbym, abyście mogli powtórzyć ze mną tą modlitwę. A ci z was, którzy są tutaj na sali, nie wychodząc do przodu, chciałbym, abyście też wsparli te osoby, które są tutaj z nami i abyśmy mogli wspólnie się pomodlić. Powiedzmy wszyscy razem na głos, ale w szczególności ci z was, którzy są tu z przodu. Powiedz: Panie Jezu, dziękuję Ci, że umarłeś za moje grzechy, że wziąłeś na siebie karę, która należała się dla mnie. Ja rozumiem swój stan, że bez Ciebie nie jestem w stanie trafić do nieba. Nie mam żadnej sprawiedliwości, ale Ty jesteś moją sprawiedliwością. Proszę Cię, wybacz mi moje życie pełne rebelii względem Ciebie. Przepraszam Cię za nieposłuszeństwo i za grzech w moim życiu. I od dzisiaj, Panie, moje życie należy do Ciebie. Jest to moja dobrowolna decyzja, że mam ten przywilej, aby poprosić Cię, Jezu, abyś zamieszkał w moim wnętrzu przez swojego świętego Ducha. I chciałbym, żebyście teraz powtórzyli za mną modlitwę, którą kierujemy nie do Jezusa, ale do Boga Ojca, który jest w niebie. Chciałbym, żebyście powiedzieli: drogi Ojcze, dziękuję Ci za to, co zrobił dla mnie Twój Syn Jezus Chrystus. Dziękuję Ci, Ojcze, że przez to doskonałe dzieło spotkam się z Tobą w niebie. I dziękuję Ci, że moje życie jest zabezpieczone w Tobie. Duchu Święty, proszę Cię, prowadź mnie przez życie, tak abym mógł podobać się Tobie. W imieniu Jezusa. Amen.
Cześć! Cieszę się, że tutaj jesteś. Wierzę, że to przesłanie przyniosło nowe rzeczy do Twojego życia. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, dzięki czemu zawsze będziesz miał dostęp do najnowszych nauczań. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, co jest wizją służby Nations on Fire, lub jeśli rodzi się w Twoim sercu pragnienie bycia naszym partnerem, chciałbyś wspierać nas w modlitwie bądź finansowo, to zapraszam Cię do linku w opisie tego filmu. Obserwuj moje media społecznościowe i pozostajmy w kontakcie. Trzymaj się!